Rozmyślanie dwudzieste piąte. Na niedzielę czwartą postu. Naigrawania z królewskiej godności Pana Jezusa. Przedstaw sobie Pana Jezusa naigrawanego przy swoim ukoronowaniu od złości żydowskiej. Punkt pierwszy. Powiada Jan Święty. I przychodzili do Niego. Uważ, że jako na pośmiewisko ubrali w czerwoną szatę Pana naszego i ukoronowali żołnierze oni, tak na pośmiewisko, jakoby na oddanie pokłonu przychodzili do Niego, a im kto swawolniejszy, tym zelżywiej z Panem się naszym obchodził. Przypatrzże się tej procesji naigrywania pełnej. Ofiaruję Ci, Panie, na wynagrodzenie tej zniewagi wszystkie pokłony, któreć Kościół Święty we mszach świętych, w pacierzach, obrządkach swoich oddaje. Żałuj serca tego naśmiewiska pańskiego. Ofiaruj Bogu, jeśli kiedyś Ciebie żartować będą, jeśli na pośmiewisko przyjdziesz. Zważ, iż im kto jest rozumniejszy, tem go bardziej boli, gdy na pośmiewisko przyjdzie. O toć mądrość nieskończona najbardziej nad tym boleć musiała. Ludzi szanujących swą godność bardziej boli pogarda, niż obchodziłaby śmierć. Cóż rozumiesz? Czy te pośmiewiska nie były bolesne Bogu wcielonemu? Bogu nieskończonej godności? Czymże to nagrodzisz Panu Twojemu? Zważ, iż jako przychodzenie tych żołnierzy na obelgę tę Pana Jezusową musiało mu być przykre, tak i przychodzenie nasze do Najświętszego Sakramentu, ale bez przygotowania i nabożeństwa, przykrzy się Panu Jezusowi.
A nie śmiejesz się też i ty z tego sakramentu, tak go przyjmując, jakoby nie był sakramentem ciała i krwi pańskiej? Przychodząc do Pana Jezusa, śmieją się i ci z Niego, co począwszy Mu służyć, znowu służbę Jego porzucają, co wiedząc o wieczności złej i dobrej, życiem śmieją się z obydwu. Owszem, śmieją się życiem i z nauki świętej Ewangelii. A u ciebie wieczność i nauki świętej Ewangelii czy nie poszły w pośmiewisko? O Panie, daj mi nabożnie do Ciebie przychodzić, daj nabożnie przy sobie aż na wieki trwać. Punkt drugi. Powiada Mateusz Święty. A kłaniając się przed nim, naigrywali go. Uważ, że zwyczajem było u Rzymian i u świata całego kłaniać się, szanować majestat. Otóż i złość ich, jakoby majestat w Panu Jezusie czcząc, na kolana padała. Niech się, Panie, jako chce złość żydowska z Ciebie natrząsa, aleć ja wierzę, aleć ja wyznaję, żeś Ty jest król nad królami, Pan nad panującymi. Trzej ci się królowie, Panie, maluchnemu kłaniali, a teraz ludziom tak podłym na pośmiewisko przyszedłeś. O jaka różnica! W niebie się Chrystusowi, jako Bogu wcielonemu, aniołowie kłaniają, a na ziemi pokłon mu szyderski wyrządzają. Uważ, iż w łacińskim tekście u Mateusza Świętego nie powiedziano, że na oba kolana padłszy kłaniali się mu ci żołnierze, ale na jedno, albo raczej tylko zgiąwszy kolano. Przez co wyrażają się ci, co rzekomo się Bogu kłaniają, na służbę Jego udają, a drugim kolanem całkowicie i zupełnie światu służą. I zali i ty nie jesteś taki? Rzekomo żałujesz męki Pana Jezusowej, a w rzeczy samej pełnyś roztargnień i pociech światowych. Kiedyż też poczniesz całym sercem Panu Bogu Twojemu służyć?
Uważ, że kto na jedno kolano upada, jakoby się uniżał, a z tem wszystkim dość jest jeszcze podwyższony. I zali nie takiś i ty? Zdajesz się według nauki wiary, według stanu twojego, być jakoby pokornym, a w tobie pychy dosyć. Dawnoż jakąś ją wynurzył? Dawnoż jakąś nią Boga i bliźnich obraził? Panie, w Ogrójcu na twarz swoją padający, daj mi, abym się godnie przed oczyma Twemi poniżał. Panie wyśmiany, takiem na kolana padaniem, daj mi, abym się pychą moją pod płaszczem pokory bliźnim moim nie przykrzył. Punkt trzeci. Powiada Jan Święty i inni ewangeliści, jak w ten czas pozdrawiali ci żołnierze w tych pośmiewiskach Pana Jezusa. Witaj, królu żydowski! Uważ, jeszcze wówczas nie poszli byli w pośmiewisko Żydzi. Jeszcze sam Rzym starał się o to, aby królestwo żydowskie zupełnie posiadł. Zatem naigrywali się wspomnionymi słowami z Pana Jezusa, ale w sercu tak dodawali. Tyżbyś to miał być tak wielkiego królestwa i samemu Rzymowi pożądanego królem? O, nie tylko tego królestwa, ale całego świata, nieba i ziemi królem jest Chrystus. Większa, człowiecze, jest dusza twoja, droższa, szacowniejsza niż królestwo żydowskie. Oświadczże, iż królem duszy twojej jest Chrystus. A czy nie dla formy to tylko Panu Jezusowi przyznawasz? Zważ, co powiada Marek Święty, że bili głowę jego trzciną. Przedstawże tu sobie przed oczy, jak i ten, i ów żołnierz, wziąwszy snadź z rąk Pana Jezusowych tę samą trzcinę, którą trzymał, głowę jego ranili. Uderzył jeden w jedną stronę i korona się na tę stronę przechyliła. Przyszedł drugi, uderzył w drugą stronę, a korona się odchyliła.
Pewnie tam nie ochraniał żaden i nie mówił, ma koronę cierniową na głowie, szkoda mu tego cierpienia przebijać. Ale złość rada była, ciernie to w głowie i w mózgu jego zatopiła. Żal mi cię, bolesna Pana mojego głowo. Przybijasz i ty te ciernie, kiedy się do grzechów już obżałowanych wracasz. A nie powróciłżeś się do których? Uważ, iż dwie jeszcze zniewagi tak ukoronowanego Pana wymieniają święci ewangeliści. Mówi Mateusz Święty i Marek, że plwali na niego, a Jan Święty drugą zniewagę kładzie i dawali mu policzki. Przedstawże sobie, że wbite owe ciernie wytłoczyły na nowo krew Pana Jezusową, a one śliny snać ją tamowały na twarzy. I mieszała się krew Pana Jezusowa z ich plwocinami. Bolesnaś ci ty jest, głowo Pana Jezusowa. A dla czyjejże to miłości podejmuje Pan? Dla mojej. Ochraniała tam złość rękę swoją, aby się o ciernie nie odarła, ale nie ochraniała twarzy, nie ochraniała głowy ukoronowanej, która takimi policzkami nieraz się zatrzęsła. I trudno rozsądzić, co bardziej bolało, czy policzek, czy wstrząśnienia głowy cierniem ukoronowanej. Rozmowa. O Panie, jako wiele na twarzy i na głowie cierpisz. Urodo na złe zażyta, myśli nasze przeciwko sumieniu, pycho, jako Pana naszego katujecie.